Zaczynamy właśnie drugi dzień konferencji, najważniejszej konferencji dla branży magazynowania energii PIME Storage Energy Summit dwa tysiące dwadzieścia cztery. To już trzecia edycja. W tym roku bardzo e, e, dużo osób jest zainteresowanych magazynowaniem energii, ponieważ wzrasta zainteresowanie tą technologią, wzrastają możliwości inwestowania w tę technologię, więc serdecznie wszystkich zapraszamy do śledzenia zarówno informacji Polskiej Izby Magazynowania Energii i Elektromobilności PIME na temat magazynowania energii, a także do uczestnictwa właśnie w tym wyjątkowym wydarzeniu. Ten dzień będzie poświęcony bardzo perspektywicznym technologiom związanym z magazynowaniem ciepła, a potem case study o dużych magazynach energii elektrycznej, tych wielkoskalowych, które już się zaczynają pojawiać w polskiej przestrzeni gospodarczej, w tych kontraktach, które wygrały aukcje na rynku mocy. Więc bardzo ciekawe wydarzenie, najważniejsze wydarzenie dla tej branży na pewno w Polsce i tej części Europy. Musicie tutaj być. Polska Izba Magazynowania Energii i Elektromobilności, w skrócie PIME, zapamiętajcie ten logotyp, jest gościem już po raz trzeci targów Solar Energy Expo. Robimy tutaj dorocznie konferencję poświęconą magazynowaniu energii, ale także mamy swoje stoisko, gdzie zapraszamy wszystkich wystawców i kontrahentów do nawiązania współpracy z naszą organizacją. Zrzeszamy prawie pięćdziesiąt firm z branży magazynowania energii, dostawców, producentów tych technologii i zachęcamy też wszystkich tych, którzy się dopiero pojawiają na polskim rynku, do współpracy. Jesteśmy organizacją, która działa w obszarze zarówno systemowych rozwiązań w zakresie magazynowania energii, ale także w zakresie biznesu, tworzenia rynku, a i także działań związanych z szkoleniami, konferencjami i raporty o tych technologiach. Wszystko to jest do dyspozycji we współpracy z nami. Serdecznie Was zapraszamy. Targi są coraz większe, rozrastają się z roku na rok. W tym roku dwie hale, bardzo dużo wystawców z obszaru magazynowania energii i to jest tendencja wzrostowa. Będzie ich coraz więcej, ponieważ jest duże zapotrzebowanie na magazynowanie energii w systemie elektroenergetycznym.
PIME to najważniejsza i największa organizacja dla branży magazynowania energii. Kto się chce dowiedzieć wszelkich informacji o tych technologiach, o magazynowaniu energii elektrycznej, ciepła, chłodu, wodoru, znajdzie te informacje u nas. Na naszej stronie pime kropka com kropka p l do-, otrzymacie pełne informacje o tym, co robimy, o technologiach, o biznesie związanym z magazynowaniem energii. Zapraszamy do kontaktu.